Złotą piłkę.
Piłka nożna to jest dla mnie sport, którego gram praktycznie całe życie.
Czarnożyłach postanowiono dodać jeszcze jeden człon. Czarnożyły dziś ożyły. Orszak już zmierza do kościoła, a my rozmawiamy z tymi, którzy przygotowali między innymi to dzisiejsze spotkanie ze mną. Najpierw Wiktoria. Wiktoria, ty odgrywasz dziś rolę Maryi. Jak ważna to dla ciebie rola i jak istotne to dziś dla ciebie święto?
Dla mnie to bardzo duże wyzwanie, że mogłam brać udział w tym wydarzeniu. Pierwszoplanowa rola Maryi to było wielkie wyróżnienie dla mnie, dla osoby wierzącej, że to właśnie mnie wytypowano z całej parafii, że ja mogę się wcielić w rolę Matki Bożej.
Dziś tu powiedzmy szczerze, drodzy Państwo, chłodno i mocno wieje. Dziękuję, że jesteście wszyscy tu z nami i że ten orszak się odbywa. A teraz, Wiktoria, proszę powiedz, ty dziś rola anioła. Jaka to dla ciebie rola, jak ważna i istotna?
No, dla mnie to było bardzo duże wyzwanie do roli. Wytypował mnie sam książę proboszcz, co było dla mnie dosyć dużym wyróżnieniem. No, próby były dla mnie bardzo miłym doświadczeniem oraz sposobem też do integracji z pozostałymi uczestnikami tego przedstawienia. Z całą pewnością, biorąc udział w tych jasełkach, bardziej poczułam istotę Świąt Bożego Narodzenia niż zwykle.
Dziękuję serdecznie. Mówię, że Czarnożyły dziś ożyły. Pani Joanna Kałdońska, dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury w Czarnożyłach. Faktycznie tak jest, że cała miejscowość, te niewielkie Czarnożyły żyją dziś tym wydarzeniem.
Tak, Czarnożyły żyją tym wydarzeniem. Już nie pierwszy raz w Czarnożyłach odbywa się Orszak Trzech Króli, bo bierzemy w nim udział już po raz piąty. I jest to dla nas okazja do integracji, modlitwy, do kolędowania oraz do manifestacji wiary.
Pani Anna Sobota, pani też podkreślała to, że faktycznie jest to manifestacja wiary, dlatego pani też dziś ukoronowana.
Tak, dla mnie i chyba dla wszystkich uczestników orszaku to jest przesłanie. Podobnie jak królowie niesiemy do tego żłóbka, do Jezusa swoje nie dary materialne, ale niesiemy radość, smutek, łzy, uśmiech, cierpienie, ból. Wszystko to chcemy złożyć Panu Jezusowi, żeby pobłogosławił nam, bo gorąco w to wierzymy, bo wiadoma sprawa, że w tym orszaku biorą ludzie wierzący, a może nawet i przypadkowi ludzie, którzy nie wierzą, ale może uwierzą.
To panią jeszcze dopytam, bo pani wie, jak się kiedyś obchodziło ten dzień, a teraz ta inicjatywa Orszaków Trzech Króli to jest naprawdę pokazanie takiej radości, też taka manifestacja wiary i dobrze, że takie inicjatywy są i się je organizuje.
Bardzo dobrze. Ja pamiętam, kiedy byłam młodą osobą, dziewczynką jeszcze, to była tradycja, że właśnie w tych Trzech Króli to chodziło się od domu do domu. Inscenizacje, które dzisiaj wzięliśmy w kościele, odbywały się w każdym domu. To była naprawdę wielka atrakcja.
Dzieci, młodzież angażowała się, nie tak jak teraz, że oglądają tylko filmy i jakieś tam gierki w telefonach. I bardzo dobrze, że wraca to, może w cząstce, może nie całkowicie to wróci na pewno, ale bardzo się cieszę i wszyscy chyba ci, co tutaj przyszli na ten orszak i czekamy z niecierpliwieniem następnego roku, żeby znów i na pewno jeszcze lepiej będzie przygotowany.
My liczymy, że za rok też się spotkamy. Dziękuję serdecznie za tę rozmowę. Tak jak Państwo widzą, wiele osób tu ukoronowanych, dlatego że każdy miał możliwość, by tę koronę nałożyć na głowę, by poczuć się jak mędrcy świata, monarchowie. Czarnożyły dziś ożyły, to powtarzane jest tu na każdym kroku, ale to nie jedyne miejsce i nie jedyne miasteczko, przez które przeszedł dziś ten piękny Orszak Trzech Króli.
Była droga ciemna oraz kręta, radość w moich oczach, gdy nastał dzień święta. Kłaniam pokłon, padam na kolana, gdyż w Betlejem mieście odnalazłem Pana.
Dni powszednie pędzą ze światła prędkością. Ten czas się zatrzymał, czas, co jest miłością. Dziś dokończyć mogę drogę rozpoczętą. Dotarłem do celu, na święto narodzin. Pragnę złożyć pokłon, mocne zapewnienie. Z łaską Twoją, Jezu, życie swe odmienię.
Szczęśliwie odkryłem na niebie gwieździstym, że nastał dzień święty, piękny, uroczysty.